Siema, siema, z tej strony Król Julian. Dzisiaj wam pokażę taką grę o nazwie Draw Bricks, która głównie polega na budowaniu. I tu ogólnie macie takie coś. I tu wybieracie sobie takie bloki i tutaj macie takie różne. Tutaj ogólnie macie dużo bloków. Znaczy do budowania oczywiście tu możecie jakieś story, na przykład o, ale się powiększyło, no takie rzeczy, no takie jakieś tu bloki mieć, tutaj jakieś buźki, tu się jeszcze wam naklejki pojawiają i tu stawiacie. I tutaj jeszcze macie takie bloki, te zwykłe takie, o tutaj, takie po prostu. Tu macie jeszcze ludziki, możecie sobie ich postawić i można zmienić ich kolor. Pewnie jak, to klikacie tu takie po prawej stronie takie kolorki i tu daję sobie na przykład ja zielony. Tu dam, o jest tu na maksa, no i daję to mam zielony, nie? Bo przedtem miałem ustawiony niebieski. No i dam sobie na przykład teraz taki. No to jest taki kolor, nie? No i tutaj możecie tak budować, jak ktoś chce zainstalować, to moim zdaniem fajna gra. Ale tu ogólnie no możecie tak sobie budować. I ogólnie tu są już domy gotowe, takie, co możecie już postawić normalnie. I klikacie tu taki domek po prawej. Tu są takie domki, to wszystko możecie zbudować. Dajecie ten przycisk po lewej. Y, ten na B. I tu macie takie samochody, nie? Ja na przykład zbuduję to, a nie, chwila, to wam zaraz powiem. Albo dobra, tutaj mamy takie coś i tu mamy do wyboru mapę. Jak dacie test i to coś tam, to test, <clears throat> to ogólnie tu macie, możecie tym jeździć, nie? Na tych mapach. Tu jest taka letnia mapa, taka fajna. Tutaj jest taka jeszcze inna taka, nie? I tam jest taka zachodniowa, nie? Znaczy zachodowa, ten są kowboje niby i ten. No i dajmy sobie na przykład to, no. Ja dałem tam taką, te pierwsze od lewej strony. Sorry, że wyciszyłem dźwięk, ale no po prostu by mnie nie było słychać. Bo dźwięk silnika jest w ogóle słychać, choć tu nie ma silnika, no ale dobra. No i tu mamy taki autobus i tu w ogóle tego ludzika się chyba nie da zmienić. Może się tam pokombinować, może się da, ale ja jakoś nie umiem. I tu jak weźmiecie sobie kolor właśnie klocków, to taki kolor koszulki będzie mieć. I tutaj mamy ten autobus, nie? I tu możecie sobie jeździć przepisowo, czy nie przepisowo. I tutaj macie, no po prostu miasto, nie? Tutaj ten, tutaj macie, no, tutaj macie jakieś domki, tu. I jest to też fajne, że jak wiedziecie na przykład to, o, walnąłem.
O, odleciała część. I to potem znika, nie? Jak coś. To potem zaraz zniknie. I tu wam odleciało od tego, nie? O, widzicie, znikło już. No to odleciało, nie? No i tak możecie się bawić, to niszczyć, nie? I tu możecie sobie jeździć, nie? No i ten tekst. Dobra. Kolejne. Tu już to jakieś inne pojazdy są, nie? Tu weźmy sobie na przykład sobie tu helikopter jakiś. O ten. Dajcie to, tą samą mapę dajmy. No nie, sorry widzowie za reklamy, ale no po prostu no tu są w tej grze reklamy. Sorki za te reklamy, ale no. A i ogólnie to ta gra nie potrzebuje internetu jak coś, nie? Więc jak nie jesteście gdzieś daleko i nie macie internetu, to możecie sobie w nią zagrać. Ona jest bez internetu. Działa bez internetu. No tu możecie stelować. Tu lecieć do przodu, nie? No i to musicie ogólnie trzymać. Tu takie jest tu taki wskaźnik, co 0 plus 10, po prostu 0, nie? Tu dajecie na maksa, to musicie trzymać, bo jak puścicie, to jest 0. A, no i tu jest taka bariera na górze. Jak będziecie cały czas lecieć, to właśnie tak się stanie, nie? No i możecie spadać i spadać. No i ogólnie to długo trwa, nie? No ja poczekam do końca, bo chcę pokazać wam, co się stanie, ale to ogólnie nic się takiego nie stanie, nie rozsypie się cały helikopter, nie? No. No spadaj szybciej. No to w ogóle powoli tak spada nawet. Znaczy powoli, no. Dobra. No i tu ogólnie się nic nie stanie, tylko silnik ten chyba tylny wybuchnie, to śmigło. Chyba że nie. Nie, bo niekiedy wybucha, jak spadniecie na to śmigło, nie? No i tylko się kawałek taki zniszczyło, nie? No i już nim nie możecie lecieć. No, chwila, może dacie? Nie, nie da się, nie da się. Nie no, nie, bo bez głównego śmigła to nie poleci. Dobra. Macie tutaj jeszcze, no. I pociąg. Weźmy ogólnie sobie pociąg. Weźmy sobie pociąg. I uwaga, na pociąg to nie możecie wziąć innej mapy. Znaczy możecie, ja wam nie zabraniam, ale żeby jechać pociągiem, to na jednej mapie są tylko tory. A jak weźmiecie na tej, gdzie nie ma torów, to po prostu będziecie stali w miejscu tym pociągiem, bo tam nie ma torów, nie pojedziecie. A to jest ta zachodnia mapa, ta ze zachodem słońca, nie? Klikacie ją i tu są tory i tutaj możecie sobie jeździć. O, no tutaj dajecie do przodu, nie? No jedziecie. No jakby, nie, To jest tak nudne trochę, bo w kółko, bo w kółko jest ogólnie to jest taka trochę, taka nawet nudna gra, ale od czasu do czasu można w nią zagrać i nawet jest ciekawa. A czy znaczy nudna, kto tak, kto woli, nie? Ja tak trochę mówię, że no grać w nią na co dzień, no to tak trochę nie ma. No znaczy to by mi się znudziło, nie? Jakbym tak codziennie w nią grał. No i tutaj macie taki przycisk jak no takie skrzyżowanie torów i tu po lewej, w tam no u góry. I tutaj możecie te tory tak krzyżować, możecie jechać tędy, tam prosto, a ja skręciłem teraz w lewo, nie? I tutaj jak tutaj się bardziej trzeba jechać powoli, bo tu się częściej wykoleja pociąg i w ogóle da się wykoleić pociąg. Ogólnie jechając szybko jeżdżąc szybko na zakrętach. No ja tym mówiłem. No i na przykład jak teraz tu będziecie jechać na przykład na tym zakręcie, co tu teraz pojadę, to ten. No to możecie się wykoleić, nie? Też, no a chwila. A myślę to. Tutaj jeszcze. No żeby wam. Kurde, nie ta mapa, sorry. A w ogóle to tu jest ten ogólnie. No, noc, niekiedy, niekiedy dzień, więc jak coś to no. Bierzemy sobie teraz pociąg. Bierzemy to. Dobra, jedziemy. Czekajcie wam. No tu właśnie na zakrętach tutaj. Właśnie jak jedzie się na pełnym, to jest szansa, że wam się wykolei pociąg, nie? O ja tu jadę na pełnym gazie. No i nic się nie dzieje. Nie, ale chwila. Wagony się chyba wykoleiły. Albo nie, nie wiem. O, widzicie, jak podskakiwuję? To tak się jakby, to tak dobrze, że nie wylatuje z torów, nie? O, dobra. Jedziemy. No, no, no. Jadymy, jej, jej. No i tutaj, jak wam mówiłem, to możecie zrobić tak, że tor wam się zmienia, nie? Dlatego na razie nie robię. No i chwila, czy mi się tu wykolei pociąg? No dawaj. A, no nie, dobra. Dobra, ale tu może się wam wykoleić. Znaczy, może nie ogólnie ten pociąg, ale wagony tu z tyłu, nie? Mogą się wam wykoleić. Dobra, sorki, ja zapomniałem wam ogólnie pokazać, jak się buduje na przykład te domy, nie? Y, Dajecie by ten build, no, sorry, nie wiem, jak to się wymawia, ten na B, no. Dajecie tu i macie to, tak? I tutaj dajecie no ten niebieski, wiecie, ten no hacyk, ale chwila, tu macie takie strzałki do góry, na dół, w prawo i lewo. Kurde, w prawo chciałem powiedzieć, sorry, w prawo. No i tutaj jak nimi dacie, to można tak powiększyć, nie? A ja na razie nie chcę. Dam normalne. No, daj normalne. O, no, chwila, było. O, jest chyba. Dobra, no i dajecie ten haczyk i finish, jakby. Ogólnie to możecie budować to sami, nie? Tutaj, bo tam pokazuję, ale jak wam się nie chce, to dajcie tu finish. Jest go. No nie mogę, no. Sorry za te reklamy. Ale no. No. No, szybciej. Sorki widzowie, ale. Ech. No, no szybko. Ja w ogóle co to się takie... Ej, nawet fajne. Nie, dobra, dobra, sorry za te reklamy, ale no. No, no nie mogę. Ja... Nieważne. Nie pytajcie. <laughs> Sorki. No i tu macie zrobione. No macie tu domek. Taki fajny. No i macie, nie? No i tutaj możecie... No i macie, nie? No i tu ogólnie wszystkie budowle, które macie, to możecie wybudować, nie? I co ja wam jeszcze chciałem? No i no. I ogólnie tu weźmy sobie na przykład to. Albo nie, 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 coś lepszego. Weźmy sobie odrzutowiec. O, dobrze. Weźmy sobie tą mapę. No i tu ogólnie mi się nim ciężko startuje ogólnie. Znaczy startuje, przepraszam. Tu możecie nawet strzelać. No i o, tutaj macie. Chwila. O, ja tak niekiedy robię. Bo on się tak dźwiga do góry czy coś. No, dajesz, dajesz, dajesz. No kurde. No leć do góry! No, no ja mam zawsze z tym problem, nie? On mi się tak rozwala. Nie wiem, jak się dobrze nim startuje, nie? I on jest szybki. No i tutaj możecie strzelać, nie? To jest...
Chwila, jak ja no to odrzutowiec, no chyba odrzutowiec, chyba. Jak się nie mylę, to odrzutowiec. No i tutaj mamy, nie? I ju, lecimy, normalnie jak, no, znaczy nieważne. No i tu mamy, nie? No jeszcze jedno wam chciałem pokazać. Tutaj dajcie te takie trzy kreski, nie? W lewym górnym rogu. I tu jest takie coś. Możecie dać save, czyli zapisać po prostu. I to on się zapisze na takim czymś. O, ale mi się to nie zapisze, bo... A no, chyba powinno się teraz zapisać, ale mi się to nie zapisze, ponieważ ja tu mam trzy zapisane takie właśnie i jeden wam potem mogę pokazać, nie? Albo chyba trzy da się maksymalnie. Ale uwaga, tu jak usunąć chcecie, to chwila, nie, dobra, ja wolę tego nie robić, bo ja tego nie robiłem, wiecie? Tu dajcie niżej. Tu ja wam nie pokazuję innych rzeczy, ale to. O. I tu macie swoją własną wyspę. Sorki za tak błędami mówię, ale no. Dobra, mamy tutaj właśnie taką wyspę. No i możecie sobie tu robić na przykład kolor 6, czyli kolor wody. Możecie, dam sobie na zielony. Ok, i jest zielona woda, widzicie to? I co tak możecie sobie robić? No ja dam niebieska. O, no, tak, no, ale no jest gites. Tutaj mamy drzewka. A to nie wiem, sorki, to akurat nie wiem, co się tu robi. W ustawieniach też trochę nie wiem. No i macie don, no to tu możecie sobie zbudować, nie? Jakieś domki. No i tam. No i tutaj. Chwila, spróbujmy coś tu sobie wybudować. Co by tu... Nie, dobra, nie wiem. Po prostu coś z tego. Dajmy tu jakiegoś chłopka. Nie mogę dać? Kurde, nie mogę chyba dać. O! Patrzcie, tymi lubkami na plus to może się tak zbliżyć. Chyba trzeba bardziej się zbliżyć. O! Oj, tu możecie dawać ludziki, nie? Na gumce się usuwa, nie? Jak standardowo się usuwa, nie? No i tutaj macie to, nie? Jeszcze wam tylko pokażę. Powiem wam, jakie jest najszybsze auto w tej grze. Otóż to. To auto jest najszybsze w tej grze na mapach. Najszybsze. Pewnie mi nie uwierzycie, ale zobaczcie sami, zobaczcie. Nie mogę, no. Nie, no. Sorki za te reklamy, ale no. Wiecie, jak to jest. Znaczy, nie no, może nie wiecie, ale... Dobra, Mamy tutaj. I to ogólnie to nie jest najszybsze, tak? Teraz nie jest najszybsze. Ale zobaczcie, co teraz zrobię. I będzie szybkie. Patrzcie to, bo ogólnie auto jedzie, normalne auto takie tutaj to jedzie tak z taką, nawet może szybszą prędkością niż ta ciężarówka, taką szybszą. Tak na maksa jakbym dał. W ogóle to wam udowodnię jeszcze. Żeby nie było tutaj nic, nie? Weźmy sobie te auto. Weźmy to. No i mamy tu takie ten. No i daję na maksa, cały czas trzymam, nie? No i to tak jedzie 100, 105, 107, tam 111, 112, 113, 100, no i tu to tak, widzicie tak, no i no tak widzicie, nie? Bo tam w prawym górnym rogu tam pokazują licznik jak coś, nie? Ktoś nie zauważył, ale pewnie każdy zauważył. No i tutaj w ogóle możecie jechać pod wodą. No tu możecie wyjechać, nie? A żeby nie było, to jeszcze się raz rozpędzę. I tyle auto wyciska, nie? Daję cały czas. No i tak już 100, 100 ileś tam to już ten, nie? No i widzicie, już tak powoli przyspiesza, więc jakby... No jest tak... Widzicie, to jest taka prawie, nie maksymalna, ale prawie, no. Tu już nie ma takiej drogi długiej, ale no. Dobra, widzicie, tak? No i tutaj mamy... Weźmy sobie tą ciężarówkę. Okej. Okay. Mamy tutaj. No, czekaj. No i tutaj mamy tą ciężarówkę i jedziemy. No i ile to tak jedzie? No, słabo się rozpędza trochę. No, nawet stówki nie wyciska, tak? Ale wystarczy tylko jedną rzecz zrobić. To jest ogólnie ciężarówka i ma taką dużą przyczepę, którą ją obciąża, nie? No to jest obciążenie, nie? No i patrzcie co chwila. No i pewnie jak już mówię o przyczepie, to pewnie wiecie, co chcę, niektórzy mogą wiedzieć, co chcę zrobić. No ogólnie ją urwać, nie? Znaczy nie, po prostu, żeby jej nie było, nie? Najlepiej to zrobić, ja to robię, znaczy nie, może nie najlepiej, ale ja to właśnie tak robię. Chwila. Dobra. No, cofamy, cofamy. I najlepiej w jakiś budynek. Chwila, no, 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 no. Ja tu chyba, o ścianę tutaj, tak nią wjechać. No i tu mamy samą przyczepę, nie? Jak już przyspieszam, to już od razu widać, że jest szybka trochę, nie? Znaczy moim zdaniem, nie? No i ostrzegam, że w ogóle ją łatwo wywrócić. Tą przyczepę, znaczy, sorry, no, ciężarówkę. No i patrzcie, ile to wyciska.
200! 200 to maksymalna chyba prędkość. No i, no jak mówiłem, no łatwo nią wywrócić, nie? Łatwo ją wywrócić. No i tutaj mamy. No weźmy jeszcze raz ją. O, weźmy inną mapę, żeby nie było. Dobra, no i tu już mamy się ciemniej powoli. Dobra. Tu mamy to, dobra. Nawracamy. Nawracaj, no. Chwila, ja muszę jeszcze bardziej nawrócić. O, powinno być dobrze. Chyba tak, dobra. No i jedziemy do tyłu. La, la. Ej, chwila, gdzie to skręca? No nie. A nie, dobrze, dobrze. Dobra, sorry. Albo... A gdzie? Nie, dobra, jest chyba gites. Dobra, dobra. W tą stronę. Nie, w tą, dobra. No, powinno. O, jest! Jest, dobra. Odczepiła się. No i to ogólnie te klocki znikają, nie? Jak coś. Znaczy, chyba to wam już mówiłem, nie? I patrzcie, to całe zaraz zniknie. Patrzcie. A patrzcie, patrzcie. To zaraz zniknie. Chwila. Druga chwila. I... O, widzicie? I zaraz to też zniknie chyba. Albo to nie? Nie, to chyba też zniknie. Chwila. Chyba. Powinno chyba zniknąć. Chyba. Albo to... Znika? Dobra, w takim razie nieważne. To chyba... Nie no, chyba... No, to chyba nie znika. Dobra. No i jakby widzicie, no. To jest oficjalnie najszybsze auto w grze. Nie, dobra, to chyba nie zniknie. To jest oficjalnie najszybsze auto w grze. Ponieważ wyciska 200. Jak widzicie. No. No, ogólnie, nie chyba najszybsze, bo jeszcze takich innych nie testowałem. Znaczy, chyba wszystkimi jeździłem, ale raczej to jest najszybsze. Oczywiście bez przyczepy, nie? No i tu jak się rozpędzicie i coś takiego mocnego walniecie, to nie będzie, może będą większe obrażenia, ale nie wiem, czy to w ogóle... A, sorry. <laughs> No mam 20% tyle, no mam 20%. Dobra, jeszcze raz. I nie wiem w ogóle, czy to zależy, jaką ma się prędkość, to czy więcej wam się rozwali auto, czy nie? Dobra. Spróbujmy jeszcze to. Ten. O, będzie? Będzie, dobra.
Uwaga. O, dobra, odczepiło się. No i dobra. Mamy. I walnijmy teraz w coś. Bo ogólnie nie wiem czemu, ale i mi się podoba, jak na przykład, no właśnie rozwalam auto, nie? A co nie za ten, nie, żeby nie było tam, że jestem jakimś niszczycielem czy coś, ale po prostu, no lubię, nie? No i tu, dobra, na maksa i walimy, bo! W ogóle mi się wchodzi w te, widzicie to? Właśnie w te budynki to trochę przeszkadza. Znaczy mi przez, nie wiem, czy komuś tam to, znaczy mi mało przeszkadza. No nie no, co za to mi nie przeszkadza. Może minimalnie. No i jak widzicie, no to możecie sobie to tak niszczyć. A i w ogóle, nie wiem, czy widzicie, to tu jest silnik. Tutaj pod maską, chwila. Spróbuję wam go odkryć, żebyście widzieli. Chwila. Kurde no. Czemu te tekstury, no? Znaczy, czemu ja wchodzę w to? Dobra. Jadę, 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 jadę. Bam! Kurde, no maska musi odpaść. Bo chcę wam tylko pokazać ten silnik. Nie no, ta przyczepa nie znika, dobra. Chwila. Uwaga. O, jest, jest, jest. Chwila. No, no, no. No, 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 spadnij. No nie mogę. Nie, to się... O, dobra, zjało. No i tu jak widzicie macie silnik, nie? Jak on wam odpadnie, bo mi już dużo razy odpadł, to auto wam już nie ruszy. A w innych nie ma silnika chyba w ogóle. No. O kurde. No i właśnie jak jest taki wybuch, to wam już się niszczy, nie? I już nie możecie jechać. Dobra, to by było chyba w dzisiejszym odcinku na tyle. Dziękuję wam, że dotrwaliście do tego momentu. Jak dotrwaliście, to piszcie. Co by pisać? Napiszcie. Napiszcie coś. Po prostu napiszcie coś. Znaczy słowo, C, O, Sie, nie? Napiszcie coś po prostu, nie? Jeśli dotrwaliście do tego momentu. Jeśli zauważyliście jakieś błędy u mnie czy coś, napiszcie. Postaram się naprawić i dziękuję wam za oglądanie. To by było na tyle. I elo!